Karol Nawrocki niespodziewanie zakomunikował w niedzielę, że odwołuje planowane spotkanie z Viktorem Orbànem. Powód? Wizyta Orbana w Moskwie i spotkanie z Putinem w cztery oczy, w czasie, gdy decydują się warunki proponowanego pokoju dla Ukrainy i gdy istnieje realna obawa, że przynajmniej w części Ukraina zostanie potraktowana przez wielkie mocarstwa podobnie jak Czechosłowacja w Monachium w 1938 roku. Sławomir Mentzen skrytykował tę decyzję, ocenił ją jako niezrozumiałą, natomiast największym problemem jest ona obecnie dla Zbigniewa Ziobry i Marcina Romanowskiego. No cóż, skoro nawet popierany, chwalony przez Orbana polski prezydent dystansuje się od jego rozmów z Putinem, to co ma powiedzieć Zbigniew Ziobro? W tym kontekście zarzuty Koalicji Obywatelskiej, że Ziobro i jego ludzie szukają azylu u sojusznika Putina, trafią na szerszy grunt. No, czekamy, co powie Ziobro i czekamy, jak do tego ustosunkuje się Prawo i Sprawiedliwość. Partii Jarosława Kaczyńskiego w ostatnich tygodniach chyba nic nie zostało oszczędzone i nie wygląda, żeby miało być lepiej.